Witam wszystkich. No i dzisiaj będziemy szukać trasy do domu. Teraz do mnie doszło, że chyba nie wziąłem właśnie żadnego jedzonka. A jedyne jedzonko na statku to było to i ta zupa. Myślę, że zupy... Wow! Efekt skoku. Ile on będzie trwał? A, skończył się właśnie i mam miskę. No dobra. A najadłem się tym w ogóle? Wow! I to jak? A, to jest pewnie ta zupa. Poczekajcie, to jest... Nie jestem pewien, jak ją się robi, ale wydawało mi się, że... No właśnie. Mam crafting table? Mam. No dobrze. To zrobimy sobie łódkę. I popływamy wzdłuż brzegu. Trzy te nie wystarczą. To nie wystarczy. Dobra, muszę zrobić jeszcze. <clears throat> To by nie wystarczyło, ale wykorzystam to. No dobra. Aha, dobra. To są właśnie plusy tego skrzyni. Że można mieszać drewno. Co stąd mogę wyrzucić? Bambusów wziąłem dużo. No ale to wyrzucę. Dobra. Okej. Mieliśmy ściąć jedynie trochę drewna. A aktualnie... Czemu by nie wykopać? Dobra. No czemu by nie wykopać, bo nie będzie gdzie schować. Po to przydają się shulker boxy. Tak, ale to jest tak wielki ocean, że zamyka się w tym obrębie. Jak wyglądało tamto? No, była baza, były badlandsy i dżungla. Za nimi były wysokie góry. No i moja baza. Teoretycznie opis do tamtego, gdzie byliśmy, pasuje, ale...
No właśnie, no to jest tak, jak wygląd tej łąki pasuje do wyglądu tamtej łąki. Nawet pustynia się zgadza. No tylko te się trochę nie zgadzają. Kaniony. No i właśnie. Nie jestem pewien, w którą stronę mam iść. No i tak jakby... To jest dioryt chyba. Raczej nie geoda. Nie, to jest po prostu tak wyglądający dioryt. Przynajmniej tak mi się... Tak, to jest dioryt zwyczajnie. Pustynia. Chyba widzę wioskę, której wcześniej nie widziałem. Tak, to jest wioska. Musiałem tylko przybliżyć. Ale już widziałem tą wieżę. W ogóle nie kojarzę takiej wioski. Ale teraz to się naprawdę zgubiłem. Bo wcześniej to przynajmniej wiedziałem, w którą stronę w miarę powinienem iść. A teraz... Teraz też teoretycznie wiem, że w tamtą. Choć już tyle pobłądziłem, że tak naprawdę to nie wiem. Fajnie, że jest wioska. Mam emeraldy. No ale co tu zrobić mimo tego, że mam wioskę? Mam pełen ekwipunek. No tak w ogóle to zmieniłbym sobie te buty. Znaczy... Aha. Czy to jest ta pewnie klątwa? To mógłby być spawn. Ale nie, to nie jest spawn. Tutaj będzie na pewno statyw alchemiczny w tej wieży, choć nie zawsze jest to samo w tej wieży. Ale tak, w tym wypadku jest. Szyby są ładne. Szyb niestety nie jestem w stanie wziąć, bo wy wszyscy wiedzą, co się stanie, jak je tylko ruszę. A nie chcę niszczyć tej wioski, bo jest naprawdę, no to zwyczajna, ładna wioska. Jak znajdę skrzyneczkę, to sprawdzę, co jest w środku, ale...
Chlebki. Super. Wziąłbym te chlebki, bo nie mam nic do jedzenia. Ale wiem, co już zrobię. Zostawię ziemniaka. Sporo jest rzeczy w tej wiosce. O, kolejna skrzyneczka. Jeszcze więcej. Tak, właśnie. Tak. Dobrze, weźmy to. Sadzonkę i to znajdziemy. Jabłko jest rzadsze i bym je wziął. No dobrze, niech będzie zamiast płotków. W ogóle nie wiem, skąd mam te płotki. Im więcej błądzę, tym bardziej oddalam się od domu, tak naprawdę. Dobra. No właśnie. Poczekajcie. Pokaż, co masz na sprzedaż. Pokaż. 7 za pustą mapę, za 24 kartki emerald. Słabo. To już byłem. Masz jakąś profesję? Nie masz. O, ty masz, kowala chyba. O, redstone. Ej, ale on jest dobry za mięso. To wystarczy nie przespać się tylko na końcu nocy, albo w ogóle nie spać, a rano wyjść pozbierać mięso. Dobrze wiedzieć na przyszłość. Gorsze jest tylko to. Dobra, muszę zrobić to tak. Super. Postawić łóżeczko. Istnieje nawet coś takiego jak tactical fishing osiągnięcie. Krówki, krówki. Nie mam nawet wędki. Bo bym zaczął łowić, może bym jakieś siodło wyłowił. W ogóle to jest biom pustynia.
Tak, a na pustyni... W ogóle ta pustynia jest bardzo mała. Jeszcze więcej siana. No dobra, nie mam miejsca go chować, więc go nie będę brał. Zastanówmy się, co zrobiłem. Zrobiłem mniej więcej coś takiego. Nie wiem tutaj, jak zrobić takiej mapy mini, ale w każdym razie jest ta łąka. Tutaj jest łąka, załóżmy. Tutaj jest las, no i idę w stronę lasu. Potem ściąłem drzewa, doszedłem do tych szczytów i znalazłem za nimi dżunglę i Badlands. Zszedłem do dżungli, potem i do Badlands, ściąłem te i poszedłem w tamtą stronę, po czym wyszedłem stamtąd. Potem na chwilę zawróciłem. Potem zrobiłem coś takiego i tak. Czyli teoretycznie <laughs> wychodzi na to, że powinienem iść w tamtym kierunku w ogóle. Nie wiem, jak to zrobił. Nie wiem, czy myślę poprawnie, ale wydaje mi się, że tak. Że powinienem iść w tamtym kierunku. Jest może popłyniemy wzdłuż linii brzegowej. Dobra, zrobię tak. No bo z tego, co myślę, wychodzi, że albo jest to na tamtym lądzie. Dobra, zobaczę, gdzie płynie to. Czy to się gdzieś tam kończy? Jak tak, to spróbuję popłynąć jeszcze inaczej. Ale na razie w ogóle z poszukiwaniami miejsca, w którym byłem, stoję w miejscu. Tutaj już przed chwilą byłem. Gdybym znalazł ten statek, te ryby w ogóle wpłynąłem. Było w ogóle bardzo dziwne. No ale w każdym razie, gdybym odnalazł tam ten statek, może dałbym radę trafić. Delfiny tutaj w ogóle są. Ale nie jestem pewien, czy dałbym trafić radę. Możliwe, że tak. Możliwe, że nie. No i w tym jest cały problem. Jak ładnie płynie.
Tam się pojawiają jakieś wysokie góry. Sawanna, to może rafa koralowa. Tutaj są te właśnie... To jest chyba ogórek morski? A, od razu do góry, dobra. Przetłumaczyłbym to może pikle morskie. Bo to się nazywa dokładnie sea pickle. No może. No jak ten w ogóle dryfuje? Może takie zamierzenie też mieli twórcy. Tutaj jest w ogóle sporo... Kojarzę... Tego nie kojarzę, ale tamto tak. A, dobra, nie wykopię tego, widzę. Dobra. W przyszłości może odnajdę to miejsce. To jest blok muchu. Nie, trawy. Taka wysepka mała. Bardzo mała. Kojarzę, że gdzieś widziałem coś takiego. Ale teraz już zupełnie nie wiem, gdzie ja jestem. Wow, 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 wow. Co tam? Gdzie to może być? Tutaj jest w ogóle jakiś słup. Dziwnie się wygenerował. Obelisk taki. W ogóle to wszystko tutaj tak dziwnie wygląda, to co się tutaj wygenerowało. Ten teren jest tutaj jakoś tak dziwnie wygenerowany. Jest taki przerażający, aż prawie. Nie tyle to przerażający, co dziwnie wygenerowany. Idę zobaczyć, co to. Nie, to tylko... To nie był zrujnowany portal. Nie chodzi mi o to, że to jest przerażające, tylko bardziej takie nienaturalne. Rzadko się coś takiego widuje. Może to nowy generator. Chyba kojarzę to miejsce, bo tutaj jest dużo uli. Równie dobrze to mogła być inna łąka kwiatowa.
Pytanie, czy ja się zbliżam, czy oddalam do kratki 0? Czyli ja na 558 kratce była chyba na plusie była świątynia, bo to pamiętam. Mogę teraz nawet wejść na tamten filmik i to sprawdzić. Ale w takim razie i teraz gdybym popłynął w tamtą stronę, to nie znajdę tam świątyni na pewno, znając życie. Więc to było na 558 chyba plus. Tam jest... Jaki biom tam jest? Nie biom, znaczy tylko East, South, West, czy North jest za nami. Nie jestem pewien, czy dobrze płynę. Nie. Jest pustynia, ale to nie przypomina tamtego miejsca. Wydaje mi się, że powinienem się udać za ten cypel tutaj. Włączę F3. Tam byłem. Tam jest ta wioska. Może powinienem się udać aż za tą wioskę. No i płynąć na plus. Wydaje mi się, że możliwe, że powinienem chyba na pewno iść na 558 chyba kratkę, jak dobrze pamiętam. Tak jak już mówiłem. Jak w...
Znowu jakaś wiedźma to była, czy co innego? Już sam nie wiem i chyba wolę nie wiedzieć. Nie wiem, czy możliwe, żebym przeszedł aż 500 kratek. Dobra. Nie wziąłem tej łódki. Wiecie co? Zastanawiam się, czy może jednak nie popłynąć tą łódką. Nie kojarzę tych miejsc tutaj. W jakiej kratce jestem? Minus 1124? Chwila, chwila. Czyli płynąłem cały czas w złą stronę? Czyli powinienem płynąć w ogóle w tamtą stronę. No, jak z taką prędkością przepłynąłem pół tysiąca kratek ponad, no to jest szansa, że przeszedłem przez pół godziny poprzedniego odcinka i no prawie 1000. Teraz w 10 minut przepłynąłem ponad 500. No i wydaje mi się, że właśnie przyszedłem tutaj z tamtej strony. Aha, no i dobra. Czyli tutaj jakby tam jest ten ślepy zaułek. No to może rzeczywiście popłyńmy tą stronę.
I mam taki pomysł, jeżeli nie uda mi się dotrzeć w tym odcinku, to może poszukam po odcinku, albo po prostu odcinek będzie na przykład 3-godzinny. No wtedy po prostu dla chętnych wyjawię w poniedziałek, czy się udało, czy nie. Będzie to wiadomo. Będę krążył, dopóki się nie uda. No te góry wydają mi się znajome, jak się zapuszczałem na te Badlandsy, to wydaje mi się, że kojarzę właśnie te takie wysokie góry z tymi drzewkami u góry pojedynczymi. Dlatego podejrzewam, że mogę być już blisko. Jestem na... A co gdybym odbił w tą stronę? Teraz, na chwilę. O nie! Wysiadłem z łódki i pobiegłem do przodu. Tutaj jest ślepy zaułek kolejny. No to może popłynę po prostu do góry. No i chyba potem w bok. Powiedziałbym, że się oddalam znowu za daleko w którąś stronę. Bo jestem już na minus 300 kratce. Ale no z drugiej strony zbliżam się chyba do miejsca zamieszkania, choć nie jestem tego też taki pewien. Bo nie kojarzę takich kwadratowych gór zupełnie. Jak tutaj. Wydaje mi się, że ona nie jest aż wielkości czanku. Choć raz spotkałem teraz taką kwadratową górę, która była wielkości czanku, tylko że była położona na chyba 4 aż. Teraz wydaje mi się, że zapuściłem się za daleko w drugą stronę. Ale może mi się tylko tak wydaje. No więc tutaj skończę i po prostu dalej już poszukam samemu drogi.